Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnej wideodegustacji na moim kanale. Trochę było ciszy, trochę było mniej materiałów, tylko kilka wywiadów, rozmów z festiwali wpadło. No a ja przychodzę do Was z nowym rzutem piw kraftowych z Lidla i tym razem chyba po raz pierwszy, o ile dobrze pamiętam, pojawia się browar zakładowy. No i ich hitowy niegdyś wniosek urlopowy oraz wujek z Ameryki, czyli to są takie dwa sztandarowe piwa z Lubelszczyzny, z browaru zakładowego. No i tak naprawdę czym one są, o tym sobie zaraz powiemy, no i zajrzymy, jak ich forma wypada. Też się skusiłem na nie mocniej, gdyż przy okazji ostatniej wizyty we Wrocławiu, spotkania z browarem zakładowym, sami też już teaserowali, że piwa, że sam proces i zachowanie tych piw później w butelkach zostało dopracowane, bo był taki słabszy okres, więc teraz jest już ponoć dobrze. No i też dlatego te piwa przetestujemy. Zaczniemy sobie pewnie od wniosku urlopowego. Pamiętam czasy, kiedy to było, powiedziałbym, obok pani jedno z lepszych, takich lżejszych, tropikalnie pachnących ipek. No i dokładnie jest to tropikalne ryżowe IPA o parametrach 16,5-7% alkoholu. W składzie mamy wodę, słód jęczmienny, płatki ryżowe, mango, ananas, chmiel i drożdże. Tak się prezentuje etykietka. Powiem szczerze, że ja tych dodatków owocowych nie pamiętam, ale mogły zostać dodane z czasem, żeby to piwo jeszcze bardziej uwspółcześnić i nadać mu taki otwarty sznyt, który jest przystępny dla szerszego konsumenta. Jeszcze jakaś opowieść morska. Zamykasz oczy, bierzesz łyk i pojawia się słońce. Wniosek urlopowy to soczysty miks owoców z dalekich krajów zamknięty w butelce, którą trzymasz w dłoni. Partia do 20 czerwca 2025, czyli prawie rok ważności. Świeżynka, jedziemy. Kapsel standardowy browaru zakładowego, praktycznie od samego początku taki sam. No i sprawdźmy, jaki jest wniosek urlopowy, czy to jest to, co było kiedyś. No jest. Uniósł się chmielowo-owocowy zapach. Prezentuje się tak, no jest złociste, takie głębokie złoto, uciekające nawet w takie lekkie cytrynowo-pomarańczowe kolory, zamglone w klimacie takiej spokojnej hazy ipki, nie jest to jakiś tam straszny męcioch. Piana drobno, średnio pęcherzykowa, biało-kremowa. Wydaje mi się, że może zostać po prostu cieńszy pasek, bo zaczyna w miarę szybko pękać, mimo że lałem dość agresywnie. No ale patrzmy, co jest w nosie.
Bardzo wyraźny ananas, bardzo wyraźne podbicie takich owoców jak liczi, pomelo, lekko uciekających w grejpfruta. Troszkę takiego cukierka pudrowego się pojawia. No ale ananas bardzo podbity, taki nawet kwaskowaty. No i do tego skórka z grejpfruta, która tutaj właśnie fajnie się przebija. To jest bardzo fajne. Kiedy od pierwszego łyku macie zaznaczoną goryczkę. Nie jest wysoka, jest średnia, ale od razu czuć w klimacie albedo, w klimacie takiego lekko niedojrzałego ananasa. Mango jest gdzieś się przebijające na języku, trochę w nosie zostaje, jak się bierze łyki, to piwo się powoli otwiera, ale jest też takie niedojrzałe, lekko zielonkawe, wnoszące taką subtelną słodycz, ale nie zaklejające. I w ogóle, co jest ciekawe, to piwo jest zdominowane wręcz kokosem. Aromat i smak zgrywa się w taką jedną pina coladę. Do tego grapefruit. Soczyste, bardzo lekkie, bardzo przyjemne. No muszę przyznać, że wniosek urlopowy trochę inaczej go pamiętam, jako bardziej taką właśnie pani, pani i Misty, coś w tą stronę idące piwo. No ale to jest naprawdę bardzo przyjemne i ta goryczka fajna, krótka, ale wyraźna od początku, nie za wysoka, więc jeśli szukacie coś, co Wam zryje kubki smakowe, to niekoniecznie to, ale to jest przepiękne piwo. Przepiękne, naprawdę aromatyczne, pięknie na języku rozkładające się. No, muszę pochwalić i wniosek urlopowy wraca na salony z przytupem. No, a my sprawdźmy w takim razie, co się kryje w wujku z Ameryki. Jest to New England IPA. No i zaczniemy tutaj od końca. Data jest ta sama, czyli 20 czerwca 2025. Wujek zawsze przysyłał najfajniejsze prezenty. Jeden z nich trafił do Ciebie. Soczyste piwo, które swój urok zawdzięcza odpowiedniej mieszance chmielu zza oceanu. Ciekawe. Tak się prezentuje etykietka. Wydaje mi się, że ta seria wujków była rozszerzona o kilka jeszcze innych regionów, krajów. No i co mamy tutaj? Poza i z informacji. New England IPA 15,5-6,5% alkoholu, woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki pszenne, płatki owsiane, chmiel, drożdże. No, chmieli niewypisanych też nie sprawdzałem, no ale zajrzyjmy, co się kryje w środku. Czy będzie to taki fajny New Englandzik, jak pamiętam, czyli jeszcze z taką zaznaczoną goryczką, czy raczej będzie to słodkawe piwo.
No i podobnie jak przy wniosku urlopowym nalałem dość intensywnie, tutaj piana się w końcu wytworzyła, ale ponownie biało-kremowa, drobno i średnio pęcherzykowa, jest bardziej zamglone, bardziej takie przypominające już nieco Weizena. Ponownie kolory złocisto-pomarańczowe. No zobaczmy, co jest w nosie. Dużo nut słodowych, owocowość taka subtelna, lekko idąca w takie już przejrzałe owoce, ale nie bije po nosie, nie atakuje. Trochę takiej ziemistości, trochę takiej nuty też ziołowej, trawiastej. No, niech się otworzy.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
No, jest takie, bym powiedział, po prostu do picia. Słodowe, chmielowości bardzo mało, jeśli chodzi o wyraz chociażby zaznaczonej goryczki. Nieco słodkawe, słodkawe, tak powiedziałbym, nawet od słodowo się wydaje. Do tego trochę owoców tropikalnych, właśnie takich przejrzałych, ale znowu nieintensywnych. Trochę jest to piwo bez wyrazu, trochę jest nijakie, trochę brakuje mu charakteru. A szkoda. Jakieś mandarynki się teraz na języku przebijają. No, nie porwało. Nie porwał wujek z Ameryki, tak jak wniosek urlopowy. Raczej takie, powiedziałbym, że ono ma coś jeszcze... Piwo po pierwsze, które możecie bez większego zastanowienia sobie wziąć i wypić do trwającego euro, ale żeby nad tym usiadł i dłużej kontemplował, zastanawiał się, niekoniecznie. Goryczka jakaś się taka zaznacza, niska, właśnie mandarynkowa. Nie do końca mój vibe. Spodziewałem się nieco czego innego. Więcej powiedziałbym tutaj serca w to chmielenie włożyć i będzie lepiej. No, taki New England, takich wiele na rynku, bez wyrazu. Nie tego spodziewałem się, zwłaszcza po wniosku urlopowym. No ale co zrobić? Nie piłem tych piw wcześniej z tego wypustu, więc to była loteria. Mogłem trafić dwa wyśmienite, mogłem trafić dwa średnie, słabe, z wadami. W tym już nie siedzę. Fajnie, że wniosek urlopowy wrócił z bardzo dużym przytupem. Jest przepyszny, smaczny, aromatyczny. Fajnie, że jest wujek z Ameryki. To na pewno dla tych, którzy chcą coś zbliżonego do po prostu American Pale Ale'a. Mniej goryczki, niezbyt intensywne w nosie. To Wam podejdzie. Nie do końca tego się spodziewałem, nie do końca mój vibe. No ale jest to takie światełko, które zapala się, że browar zakładowy poprawił swój rozlew, swoją produkcję na tyle, że te piwa z powrotem będą po pierwsze szeroko dostępne, Po drugie, niezależnie od daty na butelce, będzie można wziąć piwo i się nim rozkoszować, a nie trafić na jakiegoś bubla. I to jest bardzo dobry znak. Trzymam kciuki, żeby ekipa rozwijała się dalej, żeby w Poniatowej warzyli cały czas to dobre piwo, a tam naprawdę parę pozycji było zacnych. Nie mówię już o black ipach, ale właśnie takich jasnych piwek. Liczę, że jakość i teraz wyskoczą ponownie, zaskakując wszystkich i możemy powiemy na koniec 2024 roku, że zaskoczenie tego roku to właśnie będzie browar zakładowy, który ponownie urósł. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Zapraszam do sekcji komentarzy. Dajcie znać, czy mieliście okazję próbować tych dwóch piw, tych dwóch ancymonów. No i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Do zobaczenia, na razie. Cześć!